Film ma charakter wyłącznie informacyjny. Jego celem jest wyłącznie przybliżenie w podstawowym zakresie zagadnienia, a także podanie wskazówek, gdzie można znaleźć więcej informacji oraz podkreślenie, jak ważne jest szukanie bezpośrednio w normach. Autor filmu nie ponosi odpowiedzialności za szkody powstałe wskutek wykorzystania filmu niezgodnie z celem oraz na skutek niestosowania się do informacji zawartych w normach oraz instrukcjach obsługi sprzętu wykorzystywanego do pomiarów. Z uwagi na postęp techniczny oraz zmiany w normalizacji należy przed lub po zapoznaniu się z materiałem sprawdzić status normy.
Ostrzeżenie! Ryzyko porażenia prądem. Wykonując prace pomiarowe należy wykluczyć możliwość wystąpienia zagrożenia dla ludzi oraz zwierząt domowych, a także ryzyko uszkodzenia obiektu, nawet w przypadku, kiedy jakiś obwód elektryczny będzie wadliwy lub uszkodzony. Wszelkie prace przy instalacjach i urządzeniach elektrycznych powinny być wykonywane przez osoby mające odpowiednie uprawnienia. Sprzęt pokazany w filmie został użyty wyłącznie dla zilustrowania zagadnienia i nie jest to żaden zabieg marketingowy.
Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie mowa na temat pomiaru rezystancji uziemienia metodą techniczną. Ja chciałbym tutaj na początku zaznaczyć, że pomiar rezystancji uziemienia przez pomiar impedancji pętli zwarcia to też jest pomiar wykonywany metodą techniczną. Tylko mówiąc o pomiarze rezystancji uziemienia metodą techniczną, mam na myśli tą metodę, gdzie się wbija elektrody w ziemię. Chodzi o elektrodę prądową i napięciową. Dlatego też nazywany był ten pomiar rezystancji uziemienia przez pomiar impedancji pętli zwarcia, w cudzysłowie oczywiście, metoda impedancji pętli zwarcia, dlatego żeby było można odróżnić oba te warianty. Jeśli chodzi o metodę techniczną, tutaj w tym filmie będzie omówiona ta podstawowa, klasyczna wersja, bo przy metodzie technicznej mamy jeszcze wersję czteroprzewodową i wersję z trzema przewodami i cęgami, ale te odmiany metody technicznej będą już omówione w następnym filmie. Może na początek, gdzie można znaleźć informację na temat pomiaru rezystancji uziemienia metodą techniczną. Jeśli chodzi o normę PN-HD 60364-6, z lipca 2016 roku. Informację na temat pomiaru rezystancji uziemienia metodą techniczną można znaleźć w załączniku C i metoda ta jest opisana jako metoda C1. O co w tej metodzie pomiarowej chodzi, będzie mowa w dalszej części tego filmu. Jeżeli jeszcze ktoś nie zasubskrybował mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczynić. Jeżeli film się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. A zatem na czym polega pomiar rezystancji uziemienia metodą techniczną i jak zbudowany jest taki układ pomiarowy, można teraz zobaczyć.
Do pomiaru rezystancji uziemienia metodą techniczną. Jak można zauważyć, są tutaj dwa obwody. Obwód prądowy, gdzie mamy źródło zasilania, amperomierz, uziom badany i elektroda prądowa. Także jest obwód napięciowy, woltomierz, uziom badany i elektroda napięciowa. I co tu jest tak naprawdę najważniejsze? Trzeba przestrzegać tu jednej zasady. Elektroda napięciowa powinna być umieszczona w połowie odległości między badanym uziomem a elektrodą prądową.
Jeśli teraz chodzi o sposób rozmieszczenia elektrod pomiarowych względem badanego uziomu, mamy tu dwie możliwości, bo można elektrody pomiarowe rozmieszczać w ten sposób, że będą one w jednej linii, albo też można je rozmieścić w układzie trójkątnym. Przedstawia się to w następujący sposób.
Tutaj jest jeden rysunek, który pokazuje rozmieszczenie wzdłuż linii prostej, gdzie obie elektrody i badany uziom tworzą jedną linię, lub można to zrobić też w układzie trójkąta, co tutaj jest pokazane na tym rysunku.
Oczywiście jeśli chodzi o sposób rozmieszczenia elektrod pomiarowych, który został przed chwilą zaprezentowany, to nie jest sprawa przypadkowa, bo dlatego jest taki układ wymagany, aby nie dopuścić do powstawania sprzężeń elektromagnetycznych między przewodami pomiarowymi. I to jest rzecz, na którą trzeba naprawdę zwracać uwagę. Jeśli chodzi zaś o zasadę działania układu pomiarowego, przedstawia się ona w następujący sposób.
Prąd przemienny, który ma stałą wartość, będzie przepływał między uziomem badanym. Oczywiście uziom trzeba odłączyć tu od instalacji badanej,
elektrodą prądową, ale ona musi być umieszczona w takiej odległości, żeby nie było oddziaływań między uziomem badanym a tą elektrodą prądową. Teraz jak wyznacza się tu rezystancję uziemienia i czemu ona jest równa? Wartość napięcia występującego między elektrodą napięciową a badanym uziomem dzieli się przez wartość prądu przepływającego między uziomem a elektrodą prądową, co przedstawia ten oto wzór. I to jest wartość tej rezystancji uziemienia. Jeśli tutaj chodzi o pomiar rezystancji uziemienia dla uziomów, które są skupione, o co tu chodzi? Takie, co będą mały obszar zajmować, jak są niewielkie prądy pomiarowe, kiedy jest tutaj poprawny wynik? Żeby była odległość między badanym uziomem a sondą napięciową przynajmniej 20 metrów. Ale jak będą duże prądy pomiarowe lub będzie jakiś przedmiot metalowy się znajdował na trasie między elektrodą prądową a badanym uziomem, no to trzeba zwiększyć odległość lub zmienić też kierunek położenia tych elektrod. No tutaj wiadomo, jeżeli taka sytuacja ma miejsce, wykonuje się pomiar, wbijając sondy tam, gdzie nie ma żadnych metalowych przedmiotów znajdujących się pod ziemią. I ważne jest tutaj takie oddalenie elektrody prądowej, aby między elektrodą prądową i badanym uziomem występowała strefa zerowego potencjału. Inaczej ziemia odniesienia. Tutaj pokazany jest rysunek, który właśnie pokazuje tą strefę, co to jest. Przewody pomiarowe powinny mieć możliwie małą rezystancję, żeby ten prąd pomiarowy był na tyle duży, żeby było możliwe zmierzenie napięcia uziomowego. I teraz jeśli chodzi o ułożenie przewodów, które łączą elementy obwodów pomiarowych, te przewody powinny być od ziemi oczywiście odizolowane. I jeszcze ważne jest tutaj ułożenie tych przewodów. Przewody muszą być tak ułożone, aby uniemożliwić indukowanie się napięcia zakłócającego w obwodzie napięciowym, czyli wiadomo, żeby tutaj nie było jakichś jeszcze niepotrzebnych zakłóceń, bo głupoty powychodzą. Jeśli chodzi tutaj o źródło, za pomocą którego będzie wymuszany ten prąd uziomowy, no to najczęściej używa się źródeł prądu przemiennego o częstotliwości 50 Hz. Można też tutaj używać źródeł wymuszających prąd o innej częstotliwości. No i jakie teraz są wady metody technicznej? Wiadomo, trzeba tutaj rozwijać przewody, trzeba cały układ montować. Jest konieczne obce źródło zasilania. Prądy błądzące mogą nam zakłócić wynik pomiaru. Jak jeszcze sprawdzić, czy pomiar jest wykonany poprawnie?
Wykonuje się oprócz tego podstawowego, zasadniczego pomiaru dwa pomiary dodatkowe. Tutaj się przesuwa elektrodę napięciową o około 10% tej pierwotnej odległości, jaka była między badanym uziomem a elektrodą prądową.
Tu się trzeba na chwilę zatrzymać. Bardzo ważna uwaga, ale bo może się też tu czaić pułapka. Te 10% odległości, o które się przesuwa elektrodę napięciową, to liczy się na podstawie odległości liniowej pomiędzy badanym uziomem a elektrodą prądową.
Jeżeli są te wyniki maksymalnie zbliżone do siebie, no to średnia z tych trzech odczytów może być przyjęta jako wynik pomiaru rezystancji uziemienia. Jeżeli nie będą rozbieżności, trzeba zwiększać odległość między elektrodami i powtarzać pomiary. Ja tutaj pokażę takie przykłady, jakie powinny być minimalne odległości w metrach lub odległości względne dla zobrazowania, bo tutaj w praktyce można przyjmować gdzieś około 40-50 metrów. Ważne jest, żeby nie było oddziaływania między uziomami.
No i tutaj pierwszy przykład dla uziomu pionowego o długości do 3 metrów włącznie.
To mamy 2 razy po 20 metrów. I tutaj w układzie trójkąta jest też podany przykład. Musimy mieć 2 razy ponad 20 metrów i ten najdłuższy bok, żeby miał ponad 40 metrów. Jeżeli teraz ten uziom badany będzie miał długość większą jak 3 metry, no to już tutaj sprawa się komplikuje, bo trzeba mieć te odległości większe od wartości sześciokrotnej długości uziomu pionowego badanego, a odległość między elektrodą prądową a napięciową musi być większa niż 20 metrów. Jeżeli teraz chodzi o układ trójkąta, w tym przypadku przedstawia się to w następujący sposób. Jeżeli teraz będzie badany uziom, elektrody prądowa napięciowa będą umieszczone w jednej linii, mamy następującą sytuację. Od środka badanego uziomu do elektrody napięciowej musi być odległość większa niż czterokrotna długość uziomu. No i od elektrody napięciowej do prądowej musi być powyżej 20 metrów. Teraz jakbyśmy mieli poziomy uziom, na przykład jakąś bednarkę o długości większej lub równej 10 metrów. Tutaj jest podany przykład umieszczenia elektrod względem uziomu. Jeżeli to będzie prostopadle, czyli w połowie badanego uziomu będziemy mieć tą linię, którą tworzą elektrody prądowa napięciowa, no to do elektrody napięciowej odległość przynajmniej musi być tutaj większa niż 4 długości badanego uziomu.
I od elektrody napięciowej do prądowej musi być powyżej 20 metrów. Zazwyczaj długość takiej elektrody prądowej czy napięciowej no to jest 30 cm. Tak wygląda taka wbijana sonda w ziemię do pomiaru rezystancji uziemienia. Tutaj jest długość 30 cm. Można też używać dłuższych elektrod. Tutaj mam przykład takiej sondy pokazany. No jeżeli będzie rezystancja elektrody pomiarowej zbyt duża, można używać tutaj dłuższych sond lub też zwilżyć miejsce wbicia elektrody w ziemię.
Ja oczywiście chciałbym tutaj zaznaczyć, żeby później nie było jakichś niedomówień. W normie PN-HD 60364-6 z lipca 2016 roku jest podana informacja odnośnie odległości między badanym uziomem a elektrodami prądową i napięciową równą około 20 metrów. Tam w tejże normie też znajdziemy, że to ma zastosowanie dla większości przypadków. Te odległości, które zostały tutaj podane na tych przykładach, no to można by traktować jako takie odległości orientacyjne. Najważniejsza rzecz tutaj przy pomiarze rezystancji uziemienia metodą techniczną jest wstrzelenie się w tą strefę zerowego potencjału. Tak należy dopasowywać odległość pomiędzy poszczególnymi elektrodami, aby wyniki tych trzech pomiarów, jakie uzyskamy w tym położeniu wyjściowym oraz przy zmianie położenia elektrody napięciowej, były maksymalnie zbliżone do siebie. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o takie informacje wstępne. Teraz czas na część praktyczną, czyli wykonywanie pomiarów rezystancji uziemienia w terenie.
Początek, sposób przyłączenia uziomu. Badany uziom już jest odłączony. Przyłączany jest do gniazda E miernika, do gniazda H przyłączana elektroda prądowa, do gniazda S elektroda napięciowa. W tym miejscu znajduje się elektroda napięciowa. Tam znajduje się miernik, jak widać. Jest w przybliżeniu w połowie odległości między miernikiem a elektrodą prądową. Odległość trzeba dobierać w zależności od rozmiaru i kształtu uziomu. Tutaj znajduje się elektroda prądowa H.
I ważne jest, jeżeli teraz chodzi o odległość między elektrodą napięciową, która się tam znajduje, po drugiej stronie tego ogródka warzywnego, chodzi o to, żeby cały układ pomiarowy znajdował się tak, żeby jeżeli tam są jakieś podziemne rurociągi metalowe czy inne elementy, żeby był poza tym obszarem. Ważne jest też, aby elektroda napięciowa znajdowała się w tak zwanej strefie zerowego potencjału. Dlatego trzeba tak dobierać te odległości. Tutaj jest jeszcze jeden przewód, tam gdzie jest kartka, jest koniec. To kółko, gdyby odległość była za mała, będzie zwiększona odległość między elektrodami i trzeba o tym pamiętać. No w praktyce gdzieś 40 metrów czasami tak trzeba osiągać, wiadomo, nawet więcej, aby nie było zakłóceń, bo jeżeli będzie odległość między elektrodami zbyt mała, będą błędne wyniki. Miernik jest już przygotowany do pomiaru. Teraz trzeba wybrać napięcie pomiarowe. Może być to 25 V lub 50 V. 25 V na terenach agrarnych, gdzie się pasą zwierzęta, krowy, konie czy tym podobne, bo naprawdę dla konia, wiadomo, zbyt wysokie napięcie no jest bardzo niebezpieczne i na pewno nie 50 V, bo po prostu pozabijamy zwierzęta nawet, jeśli wiadomo, konia może zabić 4,5 V. Tutaj nie ma terenów agrarnych, więc może być to 50 V. Tryb jest wybrany 3P. Zatem co? Pozostaje nic innego jak nacisnąć przycisk start. No i widać jest postęp pomiaru. Mamy rezystancję uziemienia 19,77 ohma. Tu jest rezystancja elektrody prądowej H 626 ohmów, rezystancja elektrody napięciowej 887 ohmów. To jedno. Teraz trzeba wykonać pomiary sprawdzające, przesuwając elektrodę napięciową S o kilka metrów. Najpierw w jedną, potem w drugą stronę. Ja już pokażę, jak będzie przesunięte. Widać, elektroda napięciowa została przesunięta. Względem tutaj, gdzie ja stoję, jest miejsce, gdzie była poprzednio. Wróć do miernika. Drugi pomiar. Naciśnięcie przycisku start już się robi, widać 20,33 ohma. Rezystancja elektrody prądowej H 629 ohmów, rezystancja elektrody napięciowej S 1,20 kOhma. Tym razem elektroda napięciowa jest przesunięta w drugą stronę na podobną odległość od położenia pierwotnego. Teraz widać też jest to S. Zatem powrót i trzeci pomiar.
Ciekawe, co wyjdzie tym razem. 19,33 ohma, rezystancja elektrody prądowej H 633 ohma, rezystancja elektrody napięciowej S 1,55 kOhma. Czyli tak to wygląda. Trzeba sprawdzić, te wyniki powinny być maksymalnie zbliżone do siebie. Jeżeli by był rozrzut gdzieś większy jak 3 do 5%, no to wtedy trzeba zwiększyć odstęp między elektrodą prądową a napięciową. Dlatego też tu był na wszelki wypadek przygotowany jeszcze przewód. Tu jest oznaczenie E, ale on by był H. I tam, gdzie pokazywałem, jest jeszcze, no w razie czego. Na szczęście w tym wypadku nie był potrzebny.
Dla zobrazowania, jakie to są odległości, jeśli chodzi o pomiar rezystancji uziemienia metodą techniczną, zaprezentuję tutaj pomiar rezystancji uziemienia dla uziomu otokowego.
Tutaj pokażę odległości, mniej więcej jak to wygląda. Elektroda prądowa jest tam, mniej więcej jak są te drzewa w trawie. Tutaj na tym, można powiedzieć, tym wypłaszczeniu, gdzie jest ta ziemia, tam jest wbita elektroda napięciowa. Badany uziom, no to wiadomo tutaj. I zatem musimy użyć trybu RE, rezystancji uziemienia. Wciskamy przycisk start. Mamy wynik 2 ohmy, 1 setna. Musimy wykonać 3 pomiary. Zatem teraz musimy iść w miejsce wbicia elektrody napięciowej, przesunąć ją o kilka metrów, 4-5 metrów w jedną stronę od linii wbicia i w drugą stronę od linii wbicia i wykonać przy każdym położeniu kolejny pomiar. Ja nie będę pokazywał tej drogi przejścia, tylko już pokażę w miejscu, gdzie jest ta elektroda. Jak widać, mamy tutaj wbitą elektrodę napięciową. Musimy ją wyjąć i przesunąć się gdzieś 4-5 metrów w jedną stronę i pogrążyć ją w gruncie. No, jak widać, nie jest to proste. No, młotek by się przydał, ale nie ma pod ręką. Elektrodę trzeba wbić do końca, więc czasami nawet kamienie się przydają na budowie.
Wbijamy elektrodę napięciową i podłączamy i wracamy z powrotem na miejsce pomiaru. I tym razem po zmianie położenia wykonujemy drugi pomiar. Widać, uzyskaliśmy zbliżony wynik. Musimy po raz kolejny powtórzyć teraz czynność zmiany położenia elektrody napięciowej. I teraz idziemy w drugą stronę, mniej więcej tyle samo. Tam, gdzie jest ten kamień, no, po lewej stronie nieco w górę od tej pomarańczowej rolki, mniej więcej w połowie tej odległości od położenia pierwotnego, wbijamy ponownie elektrodę napięciową. Mamy już wbitą, podłączamy przewód i wracamy powrotem. Wykonujemy trzeci pomiar. Mamy już ostatni pomiar. Różnica między wynikami nie powinna przekraczać 3 do 5%. Wtedy można uznać pomiar za poprawnie wykonany. Ja jeszcze pokażę, jak duża jest na przykładzie tego budynku tutaj odległość od elektrody prądowej do badanego uziomu. Jak widać, w tym miejscu mamy wbitą elektrodę prądową. Tutaj mamy budynek, którego uziemienie było przedmiotem pomiaru. Tu znajdują się drzewa, które pokazywałem, były też widoczne, jak pokazywałem odległości. Czyli jak widać, jest to całkiem spora odległość i trzeba mieć to na uwadze, zwłaszcza jeżeli byłby to teren gęsto zabudowany. No, może to mieć ograniczenia. Trzeba też pamiętać, że może być oddziaływanie między innymi
Uziomami. Oczywiście trzeba pamiętać, że w tym wypadku należy wykonać pomiar dla każdego wyprowadzenia od tego uziomu. Tutaj był wykonany tylko jeden pomiar dla zilustrowania całej procedury.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o takie najważniejsze informacje odnośnie pomiaru rezystancji uziemienia metodą techniczną. Analizując zarówno rysunki, jak i pokaz praktyczny, można dojść do wniosku, że ta metoda ma jedną wadę, mianowicie wymaga naprawdę sporej przestrzeni i ważna jest też tutaj znajomość uzbrojenia terenu, żeby później nam głupoty nie powychodziły. No jak było zresztą można zobaczyć, te odległości między uziomem a elektrodami pomocniczymi potrafią być naprawdę spore. I z tego też wynika ograniczenie stosowania właśnie tej metody technicznej, bo ona będzie nieprzydatna na przykład w mieście. W kolejnym filmie zostaną omówione warianty metody technicznej takie jak metoda czteroprzewodowa i metoda trzyprzewodowa plus cęgi. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.